Cześć, z tej strony ponownie Agnieszka.
Cześć, z tej strony Darek, witam Was ponownie.
E, dzisiaj opowiemy Wam, jak sprawdzić, czy Wasze auto jest objęte ubezpieczeniem oraz jakie są różnice między ubezpieczeniem a gwarancją. E, zacznijmy może sobie w ogóle od tego, co to jest ubezpieczenie O C.
Tak jest, ubezpieczenie O C, czyli odpowiedzialność cywilna no, w ruchu pojazdu i jest to e, no, ubezpieczenie, które chroni nas przed finansowymi konsekwencjami szkód poczynioną osobom trzecim.
Tak, i w jakich sytuacjach w ogóle korzystamy z O C? No przede wszystkim w wypadku właśnie jakichś kolizji, zdarzeń drogowych. E, tutaj mm, w takim wypadku są pokrywane koszty naprawy samochodu osoby poszkodowanej.
Mhm.
E, są to koszty ponoszone, mm, których właśnie nie musi ponosić, e, sprawca danego, danej kolizji, tylko za niego płaci ubez-, ubezpieczyciel, tak, towarzystwo ubezpieczeniowe.
Mhm.
No, osoba poszkodowana ma, ma po prostu naprawione auto, tak?
Mhm. Nie są to tylko szkody na e, mieniu, ale są to również szkody no, na ciele.
Mhm.
No, włącznie niestety z śmiercią w takim wypadku.
Tak, no jeżeli ktoś ucierpi po prostu w danym wypadku, e, ma jakieś obrażenia, wymaga hospitalizacji, leczenia, no to koszty tego leczenia właśnie pokrywa ubezpieczyciel. No a jeżeli ktoś no niestety poniesie śmierć w danym wypadku, no to wtedy, e, jest wypłacane odszkodowanie po prostu jego rodzinie.
Mhm. Są to też takie odszkodowania niematerialne, no właśnie to będą za te bóle, oprócz samego skaleczenia to również za bóle, ale również no to takie na psychice, że tak się wyrażę, no wiadomo, jak ktoś uczestniczył w takim poważnym kolizji no, ze skutkiem śmiertelnym, może na przykład w przyszłości obawiać się prowadzić pojazd i również no, z tytułu takiego ubezpieczenia O C odszkodowanie jak najbardziej mu się zależy.
Mhm. E, tak, no i, e, też, e, chroni nas przed szkodami wyrządzonymi przez naszego pasażera, tak? No jeżeli, e, pasażer przysiadając, wsiadając do samochodu albo przebywając w pojeździe uszkodzi jakiś drugi pojazd, e, no to wtedy również jest to pokrywane z polisy O C. E, natomiast jakie są różnice między gwarancją a polisą O C? No.
Jeżeli jest, jeśli posiadamy polisę O C, no to oczywiście to jest od tych zdarzeń losowych, działanie sił wyższych, również jest no właśnie te odszkodowania, które sobie omówiliśmy.
Mhm.
A jeżeli chodzi o gwarancję, to tutaj mówimy o po prostu awarii pojazdu, czyli nie musi być jakiegoś zewnętrznego działania, tylko po prostu auto ulega awarii. No jest to niestety nagłe, nieprzewidziane zaprzestanie funkcjonowania jednego podzespołu bądź układu podzespołów. No i wtedy, jak ktoś nam w aucie szwankuje, tak już kolokwialnie mówiąc, po prostu zgłaszamy to z tytułu gwarancji.
Mhm. Tak, przede wszystkim, e, ubezpieczenie O C jest obowiązkowe. E, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kary za brak ubezpieczenia O C dochodzą do osiem tysięcy sześćset złotych, więc naprawdę są to ogromne kwoty. E, no a gwarancja jest to dobrowolne świadczenie.
E, Natomiast trzeba też pamiętać o tym, że gwarancji może udzielić jedynie sprzedawca, producent lub dystrybutor danego, e, produktu. Natomiast osoba prywatna niestety nie ma takiej możliwości. Dlatego jeżeli kupujemy auto, to taką gwarancję może jedynie wystawić sprzedawca w komisie. E, Natomiast jak kupujemy auto od osoby prywatnej, no to niestety nie będzie możliwości zawarcia gwarancji na takie auto. E, No, ubezpieczenie O C jest obowiązkowe, podlegają po prostu wszystkie pojazdy, które, e, są włączone do ruchu, tak?
Mhm. Warto tutaj zwrócić uwagę na to, zwłaszcza przy zakupie pojazdu, czy takie ubezpieczenie auto posiada. No, tak jak wspomniała Agnieszka, no jest tutaj duża kara, osiem tysięcy sześćset złotych. A jeżeli chodzi o możliwości sprawdzenia, czy takie auto jest objęte ubezpieczeniem, no to możemy na przykład zrobić to na stronie Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego, w skrócie U F G.
Tak zwane U F G, tak?
Mhm.
E, Tam podajemy po prostu numer rejestracyjny albo numer V I N pojazdu i możemy zweryfikować, czy dany pojazd jest objęty ubezpieczeniem. Nie tylko nasz, ale też pojazd, e, sprawcy, tak?
Mhm. Sprawcy, tak. No jakby było takie zdarzenie, na przykład, no, że sprawca nie zauważył albo no, celowo odjechał z miejsca zdarzenia, uszkadzając na przykład nasz samochód, ale znamy jego numer rejestracyjny, no to jak najbardziej po numerze rejestracyjnym w takim U F G możemy sobie wyszukać, czy auto jest ubezpieczone, a jeśli tak, to gdzie.
Hmm? E, możemy też się skontaktować bezpośrednio z daną firmą ubezpieczeniową. Jeżeli wiemy po prostu, w jakim towarzystwie tutaj była, e, zawierana polisa O C, no to wtedy możemy bezpośrednio z nimi się skontaktować. E, natomiast jeżeli ktoś, no, nie lubi takiego kontaktu telefonicznego czy też internetowego, no to może to po prostu zrobić bezpośrednio w najbliższej stacji kontroli pojazdów. E, natomiast tutaj z zastrzeżeniem, że niestety nie wszystkie stacje pojazdów prowadzą taką usługę, więc warto zawsze dopytać, tak, czy w tej stacji obok nas jest to prowadzone. No i możemy też to po prostu zweryfikować w dokumentach, które dostajemy podczas zakupu samochodu, tak? Sprzedawca samochodu powinien nam dołączyć do dokumentów samochodu aktualną polisę O C. Em,
Podsumowując tak naprawdę, żeby być w pełni chronionym, to tak naprawdę no, musimy mieć obowiązkowe ubezpieczenie O C od tych zdarzeń no, w ruchu pojazdów. Natomiast jeżeli chcemy się chronić od awarii, no to potrzebujemy gwarancji i dopiero tak wtedy możemy powiedzieć, że mamy sto procent ochrony no, siebie i swojego samochodu.
Tak, że nie tylko w wypadku właśnie jakichś zdarzeń losowych, ale też jeżeli po prostu popsuje nam się samochód, no to przede wszystkim od tego jest gwarancja.
Tak jest.
E, Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące gwarancji albo ubezpieczeń, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Dzięki i cześć!
Dzięki, pozdrawiam.